Hejka wszystkim, jest part dwa oczywiście nagrywania, bo już mi się skończył czas, jeżeli chodzi o nagrywanie. Ja właśnie teraz skończyłam na tym, że biorę Abcie do domku. <clears throat> O. Chodź, Abi. Dobra. Abi, nie zrzucaj, nie zrzucaj, nie zrzucaj korda. Będę musiała posprzątać w boksie. Czego bardzo lubię, ale jednak nie lubię, bo sprzątanie w boksie i ogólnie zajmuje mi trochę czasu. A wiecie, znacie mnie? Mi się często coś nudzi. Szybko. Abi, musiałaś zrzucić to? Co? Nic, Abi zrzuciła moje kordeo. Chodź. Dobra. Zamknęłam drzwi. Gdy będzie teraz trzeba wszystko układać normalnie, nie? Więc życzcie mi powodzenia. Będziemy się widzieć, jak ja już to zrobię. I teraz zobaczcie, jak to wygląda przed. Albo dobra, nie. Będę wam nagrywać. Bo to w sumie jest bardziej satysfakcjonujące, jak się tak patrzy. Dobra. To zacznijmy sobie od Polci i od tamtych koni, że weźmiemy je sobie weźmiemy je sobie tutaj położymy. Tu. Dobra. Chodź. Nie, Viva, nie! Idziesz. To zaspinek. I najeczka, najka. Niedługo do mnie będę zamawiała boks nowy, bo już nie wytrzymuję, serio, już nie, już nie daję rady. Po prostu z tymi końmi. Te konie po prostu są takie trudne. Tym bardziej, wiecie, kto będzie w boksie? Będzie w boksie tak. Pola, Kazaspin, Najka, a Viva będzie stała osobno, bo Viva potrzebuje dużego wybiegu. Znaczy ona będzie jakby miała obok boks.
Dobra. Teraz trzeba już Abi włożyć do boksu, można w sumie. Okej, Abi idzie do, opcja do boksu. Opcja do boksu idzie. Co? Abi, do boksu idziesz? Dobra, trzeba narzucić oczywiście uwiązik. Albo w sumie nie. Uwiąz będzie obok derek. I ją sobie tutaj postawię, bo Rosa jest grzeczna i ona sobie będzie leżała. Yy, dobra. Robimy tak jak mówiłam, że to już sama ogarnę, a konie będę ustawiała przy was po prostu. Albo w sumie nie, kamerkę. Tu będzie kamerka i będziemy ogarniać. No to tak. Moje jakieś rzeczy są. Yy, tabliczkę oczywiście są. Jest w sumie tabliczka. Dobra. Kordę oczywiście muszę odłożyć. Wszystkie kordeo. Wiesz, il, wiecie ile mi się nazbierało już kordeo? Kordeo? Dużo mi się, mam teraz bardzo dużo kordeo. Yy, jakiś uwiąz zaspina u mnie. Taka zaspinka uwiąz też odwieszę tam przy boksie dziewczyn. Bo po prostu jest mi wygodniej tak. Czemu to się odkleiło to dziadostwo? Mocno. Okej. Przytulanki oczywiście. Oj, tabliczka. Jakieś marchewki, koni. Masakra. Lizawki. Lizawki w ogóle powin- konie nie powinny mieć w boksach, bo konie powinny mieć tutaj obok boksów, bo ja decyduję, kiedy one mają lizawki. I tak. Skład. Okej.
Jakieś marchewki. Mi to obojętnie, gdzie będą leżały marchewki, naprawdę. Ja nie układam tego tak super też, żeby tam... Sta- przynajmniej się staram, bo y, chciałabym, żeby to ładnie wyglądało, wiecie, no YouTube jednak, nie? Ale też mi nie zależy za bardzo na tym, żeby tu był taki super perfekt porządek. Chodź, Pola. Pola jako pierwsza idzie w ogóle. Pola jest najgrzeczniejsza. Dlatego Pola sobie tutaj pójdzie jako pierwsza. No, no tak bardziej do dziewczyn, widzicie, ona bardziej jest taka. Tylko ona tutaj stoi tak tylko, żeby właśnie pilnować tego małego skrzutu. Ty, ty, mm. Chodź, kochana. Żeby pilnować tego małego skrzecika. No i ku. Dzisiaj ciebie wezmę na czyszczonko, nie? Ona za, ona ją bardzo często zaczepia. Ja właśnie, mm, co Odysia? Nie wiem, czy ja właśnie Nike dzisiaj nie wezmę. Albo w sumie nie, tylko ją dzisiaj wyczyścimy. Bo Majeczka postanowiła ostatnio, że ucieknie z padoku. Tak, uciekła z padoku. Kazaspin. Piękny jesteś. O! No, tak. Nie jest niski. Nie jest taki strasznie niski przecież. Moja mama. A pokażę wam, jak to wygląda. Pola, Majka, Kazaspin, Vivo. Nie wygląda to super. Nie musi wyglądać super. Przyznam. Fajnie by było, jakbym jeszcze tu miała kawałek boksu. No ale no trudno. Chyba że jakoś się zrobi. Mama ma już dosyć kotów, nie dziwię jej się. To nie wiecie co wczoraj... O! Idę Dymkowi dać reklamówkę. Zobaczycie może co on będzie odwalał tam. Naprawdę. On wczoraj, nie wiecie, nawet nie zdajecie sobie nawet sprawy, co on robił. No właśnie idę mu dać reklamówkę, może się zajmie reklamówką.
Nie, bo ja oglądam program, Zosie.
Dać podgłośnie ten.
Weź, schowaj y, saszetkę. Nie, bo ja oglądam program. Schowaj saszetki, bo Ryszard dobiera się do saszetek.
A ciupu, ciupu, ciupu. Dzień dobry. Do widzenia.
Możesz im sypnąć chrupki do białej miseczki tej takiej.
Mogę, mogę.
Wszystkie.
A ciup.
To schowaj nad ekspres.
Ciup. A! A!
A chrupki im wysyp wszystkie tu ręką.
Dobra. To jest perfekcyjnie. Brysiek! Zrobić. Chodź. Otwieramy chrupki. Jest takie okienko.
Bo czekajcie, Brysiek, nie pchaj się. Kurde, czemu to tak słabo leci? A, poczekajcie no. No. <laughs> Oczywiście, jak się ma cztery koty naraz, to nie polecam. Jak macie jednego kota, to jest łatwiej. Idziemy. A ciepło! O Polusiu! Nie wiem, może Najkę wezmę. Nie wiem, a nie wiem, czy mi się będzie chciało zakładać jej na pierśni. Dobra, robimy losowanie. Oprócz rasy. I tak w sumie to jest mi obojętnie, czy kim pójdzie. Oprócz Abi. Wezmę wszystkie y, z tej jednej firmy prawie. Oprócz Kazaspina. I będzie git. <clears throat> Karteczkę wyrywamy. Dobra, wycinamy mniej więcej równe kartki. Mniej więcej. Trwa już jedenaście minut. I teraz tak. Tniemy. Ja mam siedem koni? Tak, siedem. Czyli będzie po cztery. Raz, dwa. Dobra. I w takich karteczkach piszemy sobie imiona koni. Jedną, jedną kartkę zostawię, bo nie mam. Ja mam sześć koni teraz przecież bez Abi. Ja nie myślę, ludzie święte. Wezmę tą, tą. <clears throat> dwa, cztery, sześć. Tutaj odłożymy te kartki.
I piszemy. Megi. Składamy. Odyseja. Składamy. Pola. Składamy. Najka. Składamy. Viva. Składamy. I Kazaspin. I składam. Odwracam się, ale zrobię naprawdę, że się odwrócę. I wybieram jedną kartkę. Bierzemy to. I mam Nike. Czyli tak jak chciałam. W sumie możemy zrobić Abi. To na następny raz będą już kartki. Abi. Dobra. Muszę znaleźć teraz taki mój jeden notatnik, w którym mam wszystkie zapisane rzeczy, jeżeli chodzi o diety koni i takie inne. Nie ma. Gdzie on jest? A tu jest. Szczelka do śmietnika. Prawda, nie oceniajcie. <clears throat> No mam właśnie diet, konie diety Hobby Horse. Tu każdy mój koń ma dietę. Lekcje dwa tysiące dwadzieścia cztery jakieś. Kazaspinek. No. I sobie tutaj mam taką kieszonkę. Do tej kieszonki sobie włożymy tutaj.
Mamy najeczkę, czego się bardzo cieszę, bo w sumie Najka dawno nie jeździła. A tak czy tak bym musiała ją wyczesać. A poza tym dzisiaj mam e, takie fajne spodenki, które będą powiedział pani fajnie do niej pasować. Widzieliście, nie oszukiwałam. Nie robię tego. Robię to tylko i wyłącznie dla siebie, bo jak nie mam pojęcia, jakiego chcę konia, to takiej saszetki sobie wkładam. Dobra. Um, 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 um. Dobra, jeszcze dalsza jakby część y, przygotowania będzie w następnym filmie i sam terenik będzie jeszcze nagrany, więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę lub suba. A najlepiej to i to, bo większość z Was nie subskrybuje mojego kanału. Trzymajcie się, do zobaczenia zaraz, pa!